Talent futuristic, czyli wizjoner, jest to talent z domeny strategicznego myślenia i ten talent opisuje to, w jaki sposób posiadacze tego talentu myślą, czyli jak kreują wizję. Ludzie z tym talentem nigdy nie stoją w teraźniejszości, ich myśli, działania nakierowane są daleko w przyszłość. I to nie taką przyszłość za tydzień czy pojutrze, tylko często mają taki rozmach i widzą już naprawdę daleko. Dla nich naturalne jest to, że jeżeli robią coś dzisiaj, to to musi mieć jakieś odzwierciedlenie w przyszłości, więc ich głowa cały czas tam widzi tę wizję. To mogą być osoby takie marzycielskie, gdzie bujają rzeczywiście w obłokach i cały czas tylko wyobrażają sobie, jak mogłoby kiedyś być, ale mogą być też tacy wizjonerzy, którzy przekuwają te swoje wizje w cele i które realizują później w przyszłości.